Podobno wielbłądy potrafią skakać na 12 bloków. Tak, to prawda. Idealnie nadawałyby się do grania w NBA. Ale teraz zobaczmy, czy wielbłąd może ochronić cię przed Ender Dragonem. To trochę dziwna sytuacja, jak w ogóle wielbłąd miałby dostać się do Endu, ale tak, to faktycznie działa, chociaż nie wygląda to dobrze dla mojego wielbłąda. Czy ule występują częściej w biomie Cherry Grove? Okej, dosłownie trzy są tuż obok mnie, więc to zdecydowanie prawda. Czy Weakness powstrzymuje cię przed atakowaniem mobów? Mogę nadal atakować moby, ale gdy uderzam z łapki, nie otrzymują obrażeń. Więc to częściowo prawda. Podobno nie można uderzyć głowy wielbłąda. To brzmi dziwnie. Wydaje mi się, że wielbłąd jest już gotowy na ten eksperyment. O, to faktycznie prawda. Jak to możliwe? Czy można nakładać armor trims na elytrę? Nie, nie można. A na żółwiowy hełm? Właściwie można i wygląda to naprawdę świetnie. Zdecydowanie zacznę w tym chodzić. Czy wszystkie wielbłądy biegają z tą samą prędkością? Każdy wie, że konie poruszają się z różną prędkością, ale czy tak samo jest z wielbłądami? Okej, minęło 10 sekund i dotarł tutaj. Teraz spróbujmy innego wielbłąda. Dokładnie ta sama prędkość. To nieprawda. Czy użycie seeda o nazwie Sniffer sprawia, że pojawiasz się blisko ruin ze snifferowym jajem? Okej, mamy ocean, ale to nie jest ciepły ocean. To fałsz. Czy wiszące tabliczki mieszczą mniej tekstu niż zwykła tabliczka? Na zwykłej tabliczce mieści się 60 znaków, a na wiszącej tylko 40. To prawda. Czy można strzelać strzałami przez portal do Netheru? Nie wygląda na to, żeby przeszły, ale sprawdźmy. Chyba jednak przydałaby się tu ściana. No cóż, na ścianie po drugiej stronie są strzały. To prawda. Czy pigliny zakładają głowy mobów? Nie ma mowy, a jednak to prawda. Wygląda to zabawnie. A jeśli piglinowi założyć głowę piglina? To już naprawdę dziwne. Czy sproszkowany śnieg zatrzymuje cię przed spaleniem w nederze? No to serio działa. Tyle, że śnieg się zużywa, to jednorazowe. Skoro gasi ogień jak woda, to może można nim zrobić klacza. Tak, to prawda. Czy można odpalić portal łóżkiem? Tak, ale to eksplozja go podpala, nie samo łóżko. Czy książka z Curse of Binding utknie w bookshelfie? Nie, nadal można ją wyjąć. Czy jukeboxy emitują particlesy, gdy odtwarzają muzykę? Tak, to prawda. Czy można umrzeć z odwodnienia w Minecrafcie? Normalnie nie ma paska pragnienia, ale podobno z tą komendą pojawia się komunikat, że dednąłeś z odwodnienia. Tak, to prawda. Chyba muszę coś wypić. Czy można stworzyć gigantyczne drzewo wiśniowe? Nie, nie wyrasta jedno wielkie drzewo. To drzewo wygląda prawie jak normalne. Czy sniffer mieści się w łódce? Nie. To smutne, bo nawet ghast się w niej mieści. Podobno jest nowy sposób na zdobycie command bloków. Jeśli wejdziesz w Options i Controls, możesz włączyć Operator Items Tab i wtedy w Creative Menu pojawia się nowa zakładka ze wszystkimi blokami, które wcześniej trzeba było zdobywać komendą Give.
Czy sniferowe jajo przetrwa, gdy spadnie na nie kowadło? Bo jeśli zrobisz to z żółwimi jajami, to się dzieje. A sniferowe? O dziwo przetrwało. Ale tym razem kowadło się nie zniszczyło. Czy zalanie wodą Sculk Shriekera sprawi, że nie będzie wydawał dźwięków? Tak, nie wydaje. Ale czy to powstrzyma też Wardena przed spawnowaniem się? Nie, nie działa. Czy zabicie Elder Guardiana daje Armor Trim? Tak, Tide Armor Trim. Dropią też ryby, co jest dziwne. Bo przecież nie są rybami. Czy w Trail Ruins jest ukryty blok złota? Zrobiłem takie coś, ale żadnych bloków złota nie widać. To fałsz. Czy diamenty pojawiają się pod środkiem Trail Ruins? To wygląda jak środek, więc kopmy. I nie, żadnych diamentów. Fałsz. Każdy wie, że można nazwać owcę Jeb podłoga, a wtedy zmienia kolory jak tęcza. Ale czy to zadziała na sniffera? Nie, nie działa. To po prostu regularny mob. Czy pigliny potrafią otwierać drzwi? O, faktycznie mogą. To całkiem spoko. Czy bambusowe bloki szybciej niszczy się mieczem? Dobra, to teraz łapką, a teraz mieczem. Chyba nie ma różnicy. Podobno butelki z expem mogą sprawić, że blok redstone'a zacznie świecić. Tak, faktycznie świeci, a particlesów jest mnóstwo. Ale to samo można zrobić po prostu klikając prawy przycisk myszy. Czy Torch Flower daje światło jak pochodnia? Poczekaj, muszę ustawić minimalny brightness. Nie, nadal jest ciemno, kwiat nie świeci. Czy można użyć brusha na smoczym jaju? Normalnie teleportuje się po kliknięciu myszką, a brushem? Też się teleportuje, czyli smoczych jaj się nie czyści. Czy można nakładać armor trim na zbroję dla konia? Niestety nie. Jeśli włożysz kwiatek do craftingu, otrzymasz barwnik jednego koloru. Ale podobno Pitcher Plant daje dwa barwniki. I faktycznie tak jest. Kwiat jest tak duży, że daje podwójne. Czy deszcz jest niewidoczny przez czarne szkło? Oto zwykłe szkło. Widać deszcz. A przez czarne? Rzeczywiście go nie widać. Ciekawe, czy działa też ze śniegiem. Tak, działa. Czy można wysuszyć mokrą gąbkę na ognisku? Nie da się położyć gąbki na ognisku, więc już źle to wygląda. Stek się upiekł, ale gąbka wciąż mokra. To fałsz. Czy jest nowy Cherry Dimension w najnowszych wersjach? Nie, to oczywiście nieprawda. Chwila, a co jeżeli użyję wody? O tak 100% prawdziwy no scam Cherry Dimension. Podobno sniffery nie mogą się utopić, bo ich jaja pochodzą z wody. No dobra, on wącha wodę. Może to prawda? Nie, jednak nie. Czy można sadzić mangrove trees pod wodą? Normalnej sadzonki nie da się postawić, ale mangrove faktycznie można umieścić pod wodą i nawet może z niej urosnąć drzewo, co wygląda całkiem zabawnie. Czy fantomy boją się kotów? Zrespię kilka fantomów, a teraz koty. I tak, nie atakują mnie. A ten dźwięk jest przerażający. To wygląda trochę creepy. Czy można zrobić klacza na snifferze? Nie, to nie działa. Fałsz. Czy mikstura luck zmienia loot w skrzyni? To jest zawartość teraz. A teraz mam efekt luck i loot jest taki sam. Fałsz.
Czy można zrobić wagonik, który porusza się w nieskończoność? Podobno jeśli wsadzisz kilka wagoników w jeden, nigdy się nie zatrzyma. Tak, to prawda. I jest to bardzo dziwne. Podobno wielbłąd przeżyje skok z 50 bloków. Tak, przeżył. Ale czy ja przeżyję, będąc na nim? Nie, nie działa. Czy wielbłąd może ochronić cię przed mobami? Tak, moby mnie nie biją. A co z Wardenem? Wygląda na to, że też mnie nie atakuje. Okej, ale podchodzi trochę za blisko. Można przefarbować już zafarbowaną wełnę. To prawda. I działa to na każdym przedmiocie, który da się farbować. Podobno można zamienić elytrę bez otwierania ekwipunku. To prawda, ale lepiej mieć przy sobie wiadro z wodą albo obok ocean. Tak na wszelki wypadek. Podobno moby nie potrafią przejść przez wiszące tabliczki. Postawiłem wiszącą tabliczkę na wejściu i sprawdzę, czy zombie przez to przejdą. To prawda, więc możesz używać tego zamiast drzwi. Czy głowa piglina chroni cię przed piglinami? Wciąż atakują, więc nie. To fałsz. Czy głowa piglina porusza uszami, gdy podłączysz ją do redstone'a? Tak, to prawda. I to trochę dziwne. Czy to znaczy, że moby działają na redstone jak jakieś roboty? Podobno smocza głowa może ruszać szczęką, gdy się z nią poruszasz. To prawda i wygląda to całkiem zabawnie. Czy jajko snifera szybciej wykluwa się na mchu? Jedno na mchu, drugie na ziemi. I tak, to prawda, na mchu wykluło się szybciej. Czy jukeboxy generują sygnał redstone? Więc najpierw umieszczę w nim jakąś mocną płytę. Tak rzeczywiście pojawia się sygnał redstone. To prawda. Czy z Wardena dropi armor trim? Z tego nie. Z tego też nie. Chyba jednak nadal dropi z niego tylko sculk block. Czy z drzew wiśniowych dropią jabłka? Zniszczyłem masę liści i ani jednego jabłka. To fałsz. Możesz edytować tabliczki. Tak. Wiedziałem, że to prawda. Oprócz tego można też pisać na ich odwrocie, a jeśli klikniesz je plastrem miodu, to blokujesz możliwość ich edycji. Tego akurat nie wiedziałem. Całkiem ciekawe. Czy Chiseled Bookshelf zwiększają poziomy enchantowania? Napełniłem je książkami i sprawdzę. Nie, to nie działa. Fałsz. Czy Chiseled Bookshelf można zapełnić przy użyciu hoppera? Tak, można. Podobno można też wkładać rośliny do doniczek za pomocą leja. Nie, to już nie działa. Czy głowa moba na noteblocku odtworzy jego dźwięk? Tak, to prawda. Działa ze wszystkimi mobami, nawet ze szkieletem. Podobno można optymalizować świat. Tak, to prawda, ale nie wiem, co to właściwie robi. Pewnie działa na starsze światy, bo nic się nie zmieniło. Podobno wiszące tabliczki nie niszczą się, gdy usuniesz blok, na którym wiszą. To prawda. Dziwny i chyba trochę nielegalny trik budowlany. Żaby idą za tobą, jeśli trzymasz kulkę szlamu.
Wygląda, że to prawda. Co one jedzą ten szlam, że go tak lubią? Nowy sposób zmiany skali GUI. Trzymasz kontrol i kręcisz kółkiem myszy. Spróbowałem, nic się nie stało. Ale w menu opcji działa. To prawda, choć niezbyt użyteczne. Podobno potki Harming ignorują zbroję. Bez zbroi zabrała 5,5 serca. Założyłem seta i dokładnie tyle samo. Zbroja jest bezużyteczna wobec tego. Czy można uwięzić i zabić Wardena w sproszkowanym śniegu? Tak. Wpadł w trapa i deda. Możesz naprawić żelaznego golema. Zaraz go hitnę. Chwila, to naprawdę go naprawia. Byłem prawie pewny, że to scam, bo brzmi to niedorzecznie. Podobno można spać pod wodą. Dobra, ustawiam noc. Jak to w ogóle działa? Wychodzi, że spanie pod wodą jest bezpieczniejsze niż na powierzchni. Można zrobić dwublokowy skok przy użyciu Bubble Elevator. Lecę wyżej, ale to nie są dwa bloki. A, trzeba się rozpędzić. Wtedy działa całkiem regularnie, jeśli dobrze wymierzysz. Uderzenie moba przez ogień podpala go? Nie, to nie działa. Gdyby było prawdą, już dawno bym o tym wiedział. Można strzelać ognistymi strzałami przez dno kotła z lawą. O, to działa. Trzeba tylko dobrze ustawić kąt. To jest świetne. Reinforced Deep Slate dropi przy użyciu Silk Toucha, to zajmie chwilę. I nic. Podobno można założyć Thorns na stojak na zbroję. Mam pełny set z Thorns 3. Zakładam. I rzeczywiście zadaje to obrażenia. Co jest? Stridery chronią przed baby zombie. Wsiadam, włączam survival. I nie mogą mnie uderzyć. To całkiem fajne. Podobno Enchant Fortune daje więcej doświadczenia. Zwykły kilof dał mi prawie 10 poziomów. Z Fortuną 3 praktycznie tyle samo. To fałsz. Czy pająki mogą wspinać się po World Borderze? Nie byłem pewny, ale... O, wspinają się. Dokąd one idą? Trochę ich dużo. I podobno wspinają się w nieskończoność. Czy da się podpalić TNT wędką? Zarzucam przez lawę. I działa. Można włożyć łódkę do wagonika. Co? Dlaczego to działa? Naciskam W i jadę do tyłu, dziwne. A jakby włożyć łódkę do wagonika, a potem ten wagonik do drugiego wagonika? Nie, to już nie działa. Wrogie moby nie palą się pod pajęczynami. Wrzuciłem zombie szkieleta do dziury, ustawiam dzień. Faktycznie, nie palą się. A obok inne moby się palą. Dziwne, ale prawda. Podobno deszcz zabija bałwany. Ustawiam pogodę na deszcz. Wow, dedają błyskawicznie. To prawda. Czy można zabić Ender Dragona śnieżkami? Rzucam. Nie wiem, czy nie trafiam, czy to nie działa. Wygląda, jakby w ogóle nie leciały w smoka. Chyba fałsz. Blok węgla starcza na dłużej niż 9 pojedynczych węgli. Czekam. 9 węgli wypaliło się szybciej. Czyli lepiej robić bloki. Przytrzymanie kontrol przy kliknięciu scrolla daje skrzynię z tymi samymi przedmiotami. Mam pełno lutu w skrzyni, przytrzymuję kontrol. Działa. Podobno nie da się zrespić Withera w śnieżnym biomie. I to prawda. Jednak pod ziemią w tym samym miejscu już się da.
Nie mam pojęcia dlaczego, ale tak właśnie jest. Możesz zrobić MLG do kociołka? Dobra, muszę się idealnie ustawić. Nie, nie wyszło. Szkoda. Czy można spalić liście z wodą w środku? Nie da się ich podpalić. Wygląda na to, że nie da się ich spalić. Można łowić w kociołku? Ups. Nie, to niemożliwe, ale czy można włożyć do niego rybę? Też nie. Tylko pływa na wierzchu. Czasami na sekundę wpada do środka. Zabicie Wither szkieleta naładowanym creeperem zawsze daje czaszkę. Jeden, drugi, trzeci. Albo tak dobrze polosowało, albo to prawda. Podobno można zrobić klacza przy pomocy Sculk Vein. No jednak nie można. Możesz zrobić samochód w Minecrafcie. Jeśli wstawię świnię do wagonika. To niby auto. No, jadę tylko dosyć powoli, ale powiedzmy, że to auto. Jeśli dasz Witherowemu szkieletowi łuk, będzie strzelał ognistymi strzałami. I tak, strzela ogniem. Przerażające. Można używać gold nuggetów jako paliwa w piecu? Nie, nie można. Chyba da się w bedrock. Podobno lis z butami Frostwalker zmienia wodę w lód. Wystarczy, że dotknie wody. Nie działa. Nie tracisz głodu w łódce. Dam sobie efekt głodu. No i nie działa, ale bez efektu faktycznie nie spada głód, to prawda. Można zmienić Vexa w aleja, dając mu mleko. Daję mleko i nic się nie dzieje. Fałsz. Czy można użyć rogu kozy, żeby przywołać kozy do siebie? Patrzy się na mnie, ale nie, to nie działa. Podobno są dżunglowi villagerzy. Co jest serio są? Podobno są też bagienni villagerzy, co? Niemożliwe. Wyglądają jak wiedźma, tylko bez złowrogiego wyglądu. Dlaczego oni są w grze, skoro nie mają wiosek?